Czas na Dok Pro tutaj w szkole, super czas. Pamiętam głównie przez swój film, który robiłem, czyli przez Ślimaki.
Pół kilo ślimaków w dobrej restauracji kosztuje 30 euro, a muszla potrafi kosztować między 6 a 8 euro kilogram.
Jak tutaj przyszedłem na to spotkanie przed kursem, to już miałem jakiś zarys scenariusza, miałem trochę scen nakręconych i tak dalej. Zresztą ja polecam coś takiego, że jak się gdzieś zgłaszać z jakimś projektem dokumentalnym, to fajnie już mieć coś nakręcone, bo to przeważnie jak to jest gdzieś niedaleko, to nie jest przecież takie bardzo drogie. Ja za flaszkę pożyczyłem kamerę, tutaj ze szkoły na nielegalu jakieś mikroporty, jeszcze nim nawet studiowałem, więc jakby się to wszystko <laughs> jakoś tam ogarnęło i pierwsze zdjęcia ten, więc ja oni już wiedzieli jakby na co się szykują i gdzieś tam ja pamiętam, że no, bardzo szybko to wszystko poszło.
Zostawienie światła na 24 godziny, żeby były głodne tego seksu, nie?
Fajnie zrobić film o czymś pozytywnym, nie? O czymś takim, że nie jest tak źle, no może u nas, wiesz o co chodzi. Wiadomo, że jest źle. <laughs> Wiadomo, że jest ciężko, nie? Ale znaleźć właśnie jakichś takich wariatów pozytywnych.
Może Stachu?
Moim zdaniem największy problem przy takich komediach jest to, żeby to nie była tylko komedia. I łatwo zachęcić kogoś, nie? Powiedzieć, o słuchajcie, chcę zrobić o dwóch gościach, którzy hodują ślimaki, ale te ślimaki im uciekają, chcą być milionerami, ale niestety wszystko stracili, nie? No jakby okej, tylko że potem coś się... Ja akurat przy ślimakach nie miałem takiej potrzeby robienia czegoś głębiej, chciałem się tylko zabawić, że tak powiem. <laughs> Czy tam coś pewnie jest, ale bez przesady. Ale właśnie i teraz trudnością przy kolejnych moich projektach jest to, żeby to jednak nie była tylko komedia, ale żeby w tej komediowej tej otoczce znaleźć coś ważnego i fajnego i wtedy myślę, że takie połączenie jest super.
Hodowla ślimaków to nic innego jak prowadzenie własnej działalności. Z tej pracy trzeba sobie zrobić pasję, panowie.
Bez wahania trzeba się tu pojawić. Myślę, że najlepsza to jest opcja dla ludzi gdzieś tak na początku tej drogi, tak jak ja byłem wtedy na początku drogi reżyserskiej, dokumentalnej. Polecam wszystkim, którzy chcą zrobić swój pierwszy film, to jest super miejsce, żeby taki film zrobić, dokumentalny.